Witam bardzo serdecznie na nowym kanale. Ci, którzy śledzili mój poprzedni kanał, który nadal istnieje, wiedzą, że założyłem nowy kanał. Ja jestem z tego powodu z jednej strony ucieszony, z drugiej nie. Wolałbym zostać na tamtym, ale okoliczności mnie zmusiły do e, założenia drugiego. Na tamtym kanale będą się filmy pojawiać, tak jak i na tym, lecz na tym częściej i aktualnie. Aktualniej. Pokażę Wam zaraz kurczaczki i kaczuszki, które się klują. Niestety u kaczki lęk się nie za bardzo udał. Z jedenastu jajek trzy już padły. Jest to przykre. Nie wiem czemu. Sześć jest fajnych, jedno jeszcze jest w jajku i jedno jest takie ledwo żywe. Nie wiem czemu tak. Ona też sobie miejsce na siedzenie nie wybrała porządnie. No co zrobimy? Nic nie zrobimy, trzeba z tym żyć dalej. I miejmy nadzieję, że te co są się ładnie wychowają. Widzimy się, moi drodzy, u kaczuszek i kurczaczków. Jesteśmy już u Milenki. Milenka jest kurką kochin miniaturowy. Kurką, y, której rodzice byli. Y, kurka była porcelanowa, kogucik był barwy takiej czerwonawo-czarnej. No, aż ty niedobra. Ona ma pod sobą już parę sztuk. Tutaj jest sileczka. Tu jest kochinek. Tutaj są też trzy kochinki. Jeszcze jest jedna sileczka. No i tutaj jeszcze są kochinki. Już ładnie też ponakluwane. Także czekamy na resztę. I w shortsie jutro na pewno się pojawi ta mamusia z tymi dzieciami. Dziećmi, o tak. Tutaj mamy Alicję. Alicja niestety, ja zaliczyłem tutaj wpadkę. Jedno jajko mi pękło przy prześwietlaniu.
Niestety je lekko upuściłem, przypękło mi troszeczkę. Wziąłem je, skleiłem taśmą. Podkleiłem, znaczy się nie skleiłem całe, tylko podkleiłem. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Jak nie, to po prostu nic z tym nie zrobimy. I tutaj mamy Melę. Mela siedzi już na trzynastu zalężonych jajach. W kurniku trwa rewolucja. I tutaj mamy tą kaczkę. No jej miejsce nie jest zbyt za bardzo przyjemne. No i ma tutaj tych dzieci trochę. O ten widzimy właśnie, o ten mi chodzi taki. No nie wiem, co z nim będzie. Niech się grzeje, może coś się z nim jakoś uda zrobić. Tutaj jest celinka, już nie będę otwierał, może tutaj o, ona sobie tam siedzi, lekko ją widać. I siedzi już na piętnastu zalężonych jajach. Tutaj kurka również ma, nie, przepraszam, ona ma czternaście bodajże jaj zalężonych. Lub piętnaście, nie pamiętam. A ta kurka ma aż osiemnaście. Widzimy się już na dworzu. Jesteśmy już u starszych dzieciaków. Dzieciaki te już mają e, bodajże prawie trzy tygodnie. Także już spore maluszki. Tutaj są gąski. Gąski się u mnie nie wykluły, wykluły się u takiego pana. Ja je tylko zakupiłem, żeby Balbisia miała kogo prowadzać. Są jeszcze kaczuszki starsze, ich mamusia już zostawiła opiekę nad nimi. Tuś, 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 tuś! Tuś, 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 tuś! Są już spore, już mają miesiąc, ponad miesiąc. I sobie chodzą. Te też są już takie fajne. Maluchy, bziduchy. No i oczywiście dla widzów stałych jest kurką znaną ta kurka. Jest to Fruzia. Ona ma siedem dzieci, jedno padło, bo było osiem. Jeden jest lokowany po kogutku. Aż tyś gdzie tu się udał? Już uciekaj stąd. Już uciekaj stąd.
Dobra, może nic się tutaj nie stanie. Kurrrr. One mi tu pouciekały, a ja się boję, żeby tutaj kotki nie połapały mi tych maluchów. Siu. Uciekaj. Jaka to jest niedobrzyca mała. Mała niedobrzyca. No chodź tutaj. A ta kaczka niech tu... No wiecie co, no nie chce. A za Chiny nie chcesz iść, no to siedź. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że wszystko będzie tak jak jest. Nic już nie padnie. Oby tak było. Oby się wszystko ładnie pokluło. To, co ma się pokluć. Tylko tego chcieć. Zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, do zostawienia łapeczek w górę, żeby było ich jak najwięcej pod tym filmem. To jest pierwszy film na kanale Kurza Zagroda. Mam nadzieję, że większość tych stałych widzów przejdzie na ten kanał, a widzów z tego kanału zapraszam na mój kanał poprzedni, Sielankowe Kury. Nazwa została zmieniona z Wiejskiej Zagrody. Zapraszam, tam już będą filmy bez mojego głosu, tylko z odgłosami ptaszków, kaczek, gęsi, kurek, kurczaczków oraz z yy, będą nagrywane, powiem tak, będą nagrywane w sposób taki. Będzie ładnie widać. Oczywiście ujęcia będą ładne, nie to co teraz, tak jak pokazałem, bo to pokazałem tylko dla przykładu. Także ten film yy, wleci w niedzielę. Ja życzę wszystkim błogosławionej, szczęśliwej, radosnej niedzieli i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym filmie. Cześć!